Dobra. Dam ci jakieś pety.
A, masz kosę.
Handluj. Czekaj. Kamerzysta, send. Send. Dobrze.
Daj mi wszystkie swoje pety.
Powiem ci tak, jakie masz pety najlepsze? Bo ja mam takie pety, to są moje najlepsze.
To fajnie.
Fajnie, ale nie dam ich, przykro mi. Ale mogę ci dać coś też bardzo dobrego pokroju, takie trzy pety.
Ale ja chętnie je przyjmę.
Przyjmiesz chętnie?
No.
To proszę.
Ale za darmo je wezmę.
No.
<laughs> Po co ci je w ekwipunku?
<laughs> To dobrze. A tak, no nie wiem, tak żeby były.
Po co ci je?
No, już.
A, czekaj, mam potwierdzić.
No, tak. Jak ci się nowe pety podobają? Tego trafiłem.
To przepięknie.
Ten zielony, co ci pokazywałem, 38 tysięcy, jedyna szansa na 38 tysięcy chyba, o ile się nie mylę. Najlepszy pet.
Ja nie widzę petów, dlaczego?
Tak.
<laughs> Dzięki.
W ogóle jak ostatnio byłem, to...
O już. Gdzie jest? Gdzie jesteś?
A czekaj, bo ja też włączę sobie pety, bo ja mam wyłączone, bo mnie irytowały.
O, ale jest.
Proszę. O!
Ale koks.
Ale mam koks pety.
<laughs> Jakieś wiaderka.
No, ale wiesz jakie OP wiaderka?
I coś zielonego. Gluta sobie wziąłeś.
Normalnie, ale ten glut to jedyna szansa na 38 tysięcy. Polecam.
Tryhardujesz.
No i pa. To był najlepszy kill off, jak ostatnio gry byłem, a jest za 35 tysięcy. No i ja go kupuję. Znaczy jeszcze nie teraz, ale wiesz. Nie za dużo mi brakuje.
Bez nowy kilo.
<clears throat> Wiesz, tryhard, plecak, ten najlepszy nie mam.
A masz plecak?
Mam przed najlepszy. Przed najlepszy.
Jak to brzmi?
No, przecież ja mam za przed najlepsze rzeczy.
Idę farmić, zobaczę, czy te pety są w stanie cokolwiek zrobić.
Te pety są wspaniałe.
Zobaczymy.
Niestety nie jestem w stanie więcej wiaderek kupić, bo się przydały. Z bliżej nieokreślonego powodu.
Daj mi tikety, to ja kupię.
Ej. Ej, a nie mogę ci chyba dawać tych, bo mam 749 tysięcy tych bilecików, czy co to jest.
Daj mi, ja kupię.
Ale niestety chyba nie mogę.
Ja nie oskamuję cię.
Dzień czwarty muszę tutaj.
Obiecuję.
Muszę mieć 350 epików. Nie polecam, tak ci powiem. Mam 134 póki co.
A ile masz?
<laughs> No to wiesz.
Jak się robiło Rebirtha?
No odrodzenie, klikasz strzałka do góry, jak szef.
A dobra, już wiem, już wiem. Wiem przecież.
No i to jest z tego jajka.
Sprawdzałem cię.
38 tysięcy. Łatwo.
Cię sprawdzałem jak coś.
Dobra, wiesz co? Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Nie wiem, o co chodzi z tą tablicą, bo jestem bardzo ogarnięty.
Kopię się.
Dobra, też idę kopać.
Idę kopać.
Ciekawy gameplay.
Bardzo ciekawy gameplay. Wiesz, co ja idę robić? Idę zbierać te bileciki,
Co? Niemożliwe, po co ci?
żeby istniały. Co ty na to? <clears throat>
Aha, mi się przydadzą, możesz mi je dać.
A tak ogólnie. Tak, dobrze. A ej, z ciekawości, czekaj, handluj. I czy ja mogę ci w jakiś sposób dać hajs, czy coś takiego? Sortuj, skórki. Nie mogę.
Jak to nie wiesz?
Smutne.
O, to jak nie chcesz mi nic dać, to idź.
A chcesz epickiego skina jakiegoś? Jak będę miał na powtórzeniu czy coś?
Mam przecież.
Masz?
Dobra, robię opening egzorcystycznych skrzyń.
Dobrze. A właśnie, ja też może je otworzę. Tutaj.
O, częste?
Podstawowa skrzynia.
Niemożliwe, że częste trafiłem.
Co?
Otwieram następną.
Wow. A ja trafiłem rzadko.
O, częste? Niemożliwe.
A jednak nie, częsta rzecz. Częste rzeczy są najrzadsze.
Często.
Tak było, nie zmyślam. No i kolejna częsta rzecz.
Złowiłem gigantyczną rybę i do tego trafiłem rzadką. Ej, co jest?
Patrz.
Ale zarzuciłem wędkę.
Częsta rzecz. Dobra.
Czemu kwiatowy?
Powiem ci, że ja chciałbym z najlepszej skrzyni w grze dropnąć legendarną rzecz, bo ja bym był szczęśliwy.
Unikalny jednak.
Taki fajny skinek, co by pewnie dawał dużo rzeczy.
A?
Ja bym się cieszył. Epicki, daj epicki. Dobra, to daj chociaż rzadki. Dobra, dało chociaż rzadki. No i ki.
What? Epicki? Niemożliwe.
Jak to się stało?
Ostatnia skrzynia.
Mogę ci dać epickiego skina, który albo rzadkiego, który jest o wiele ładniejszy.
Rzadko to też kupę.
Ale to się teraz fajnie kopie. Jak prawie wszystkie bloki mamy hita.
Ej.
Ja polecam.
Ja mam tylko 1000 ticketów, jak ja se za to nic nie kupię.
Jak nie kupisz, otworzysz kilka jajek.
Są jakieś upgrade'y wędki?
No właśnie nie, niestety, a patrzyłem. A szkoda. Ja bym chciał.
Ja chcę upgrade'ować moją wędeczkę.
Tak, looting. Nie, czekaj. Luck of the Sea. Nie pamiętam, jakie były enchanty w Minecraft.
Luck of the Sea.
Właśnie.
Ej, dlaczego chłop ma takiego wielkiego kotopsa?
Bo lubi koty i psy?
A to jakiś rzadki?
A nie wiem.
Secret. Pewnie.
Czy na plaży?
Jest te... Co było? Bo musiałem się wyciszyć na chwilę.
Na plaży się kopisz?
I na plaży się kopie.
Kopiesz się na... Opłaca się kopać na plaży?
Jeżeli chcesz, to się opłaca. Jeżeli chcesz tikeciki, ale to na najniższy poziom musisz na początek zejść.
Tam tikeciki się kopie?
Ta. I powiem ci, że się bardziej opłaca, jeżeli masz ochotę, niż tego, niż... Jeżeli masz ochotę siedzieć i kopać, to bardziej się opłaca... Jak się mówi? Bardziej się opłaca kopać, a jeżeli nie, to sobie zostawiasz na autoklikerze na noc i masz tyle samo, co przez godzinę kopania. Skacz do dziury, to ci zaraz jakieś rzeczy dam. Co ty, znaczy wiesz, zostawię jakieś rudy. Ale na początku walnę rebirth. Przyda się. Czekaj, gdzie? Tu? A nie, nie, tu. Tu mogę skoczyć chyba. To jest głębokie. <clears throat> Wow.
Głęboka ta dziura.
Tak. Skopię się tu na sam dół.
Ej, jak ty tak szybko kopiesz?
No mam te najlepsze pety, typie, ja uwielbiam, mam te...
Nie no i te wiaderko się na mnie gapi, te głupie wiaderko się na mnie gapi.
Przecież to wiaderko jest OP, co ty do mnie gadasz, człowieku? O, masz, wykop sobie gwiazdki. No i masz 155.
A, łatwiutko.
Tylko wiesz co, ja jestem takim OP człowiekiem, co nie? Że ja mam enchanty na tym moim kilofie i każda jedna ruda klonuje mi się na 5. I tak naprawdę zamiast tego dostaję tysiaka prawie. No nie, no nie tysiaka. Ale no.
Jeszcze sobie zaklęt duplikator tej dupli.
A te zaklęcia są drogie.
Zauważyłem, więc sobie jedno zrobiłem.
O, masz. I tutaj możesz sobie pokopać rzeczy. Ja polecam. Pokop sobie te rudy, a ja kopię się niżej i jak wykopiesz te rudy, to dołącz do mnie na dół. Ale te duplikowanie rud to jest najdroższe, chyba by 10k jedno kosztowało. Jeden upgrade, więc troszkę tu jest. Ech, oj, kolejna jaskinia. Jak chcesz, to skacz na dół bardziej, bo tu jest jeszcze jedna jaskinia i to wiele większa. Nie wiem, nie ma co kupywać w tym sklepie, bo są same te. Ja już mogę same boosty kupywać. Nie no, ja wyłączam te zwierzaki, bo mnie denerwują. Opcje, ukryj zwierzaki, włącz. Denerwują mnie strasznie te zwierzaki, jak cały ekran ci zasłaniają, szczególnie kiedy są takie duże. Jak mój mózg. Dobra.
Ale ja czekam, nie wiem, jak jakieś nowe rzeczy będą w tym sklepie, bo nie ma co tam kupywać. Niestety. A bardzo bym chciał coś kupić. Tak. A w ogóle te pety to ja mam wrażenie, że one są już trochę zbyt OP. <clears throat> Bo
Dużo kopalnia.
tak. Ale te pety są naprawdę zbyt OP, mam wrażenie. Nie wiem, czy tobie też się tak wydaje.
Jakie pety?
Słuchaj, no jak ja mam zwierzaka, który ci daje, nie wiem, plus 12 kopania razy 12 hajs. I ty mówisz, że to nie jest zbyt OP.
No 12 to nie dużo.
12 tysięcy.
No to dalej nie jest dużo.
Jak nie jest dużo, jak jest dużo?
No nie. W jedynce było dużo.
Jak nie? No w jedynce nie wiem, nie pamiętam, ale tutaj jest dużo. Jak inne pety masz po razy nie.
No.
Dobra, czekaj, sprawdzę po ile ten. Wow, ten już prawie dorównuje temu. Znaczy nie dorównuje, ma dwa razy mniej, ale cokolwiek jest lepszy.
I prawie dorównuję.
Ale prawie dorównuje, to samo. Jak ja uwielbiam tą grę. Przegrałem w nią chyba już 60 godzin w ciągu półtora tygodnia.
Opłacało się.
Opłacało się i to bardzo.
Nie wydaje mi się.
A mi się wydaje, że tak. Odezwał się największy gracz Lola,
Nieprawda.
który przegrał w tą grę chyba z 10 tysięcy godzin.
Jak tysiąca nawet nie ma.
Tak, tak. Tak się tłumaczy. Nieważne gdzie cię widzę, to zawsze jest LOL. W LOL.
Dobra. Hejterze.
<laughs> Hejter, hejter. Kogo my tu mamy? Dobra, ja wychodzę, sprzedaję to, idę kopać się niżej.
Jesteś.
Uwaga, uwaga, mam mało. Ja nie wiem, co mam robić w tej grze, teraz będę robił same rebirthy. Proszę, o. I skaczę na dół.
Anet łowić ryby.
Mam coś małe tutaj, chyba nie w to skoczyłem. Tu. No, muszę zbierać, muszę zrobić 350 rebirthów, wtedy będę gigaczadem, ja ci mówię. Tak było, panie władzo. A teraz te rebirthy robi się bardzo szybko.
Dobra, jak dokopię się do jakiejś jaskini, to się zatrzymam. I będziesz mógł sobie pokopać.
Nie no, ja mam jakąś kosę gównianą.
To polecam kupić i spędzić 60 godzin w grze i mieć najlepsze rzeczy. Prawie najlepsze rzeczy. Oj, ale nie wiem, czy jest mi potrzebne lepsza broń. A nie, jest mi potrzebna lepsza broń, bo tych najniższych bloków mam na dwa szoty.
A nie jest.
Wiesz, ile mi brakuje?
No ile?
1250, żeby zrobić tą shota.
Wyexp sobie peciki.
No ale mam wyekspione już. Właśnie to jest najgorsze.
Na maksa.
Na maksa.
A zenchantowany?
A zenchantowanych nie da rady się mieć pecików.
Zdenerwowałeś.
<laughs>
No faktycznie. A plecak masz zenchantowany?
A plecak ma zenchantowany na maksa. Bo i daje dużo.
Małeś.
Mam 15 milionów w plecaku. Wiesz co?
Ej.
Ja muszę zbierać 5 bilionów wykopanych bloków.
Dalej tego nie <laughs> zrobiłeś.
Mam dwa dopiero.
Jak ty to miałeś robić 2 lata temu.
Nieprawda. Wiesz co? Bo ja miałem uzbierać 500 milionów. A teraz 5 bilionów. Bo na to jest kolejny quest. Tylko że do tego potrzebuję lepszego plecaka. Tak, żeby chociaż z milion miał coś. <laughs> Znaczy 100 milionów. Byłoby fajnie taki plecak mieć. Ale chyba taki nie istnieje niestety. Smutno. Czekaj. No, nie ma. Chyba myślę, że jaskinia była. Jaskinie są najlepsze. Możesz biegać, kopać surowce, mieć wywalone we wszystko. W ogóle to sprzedam i sobie zrobię rebirfa. O.
Żywy.
I już do ciebie schodzę.
Żywy.
Dobrze. W ogóle ile mam już tego? 14 minut. Oj, oj. Dużo. Ale teraz dużo spędziłem w tej grze pomiędzy odcinkami, bo chyba pomiędzy ostatnim odcinkiem, a pomiędzy tym, co teraz jest, minęło nie wiem, z tydzień, więc trochę porobiłem. I teraz znowu będę farmił rzeczy dużo, bo tak. I potrzebuję content na YouTube'a, więc będę pewnie odcinki z kopania robił i mówienie o niczym. Polecam dla każdego. I na pewno jak zbieram na ten kilof, pójdzie o wiele szybciej. I nie wiem, czemu tak gadam z przerwami, ale tak.
Wow. Gdzie ty? Co? A, 1000 metrów wykopanych. Dobra. Wow. A te gwiazdki to się nie opłaca, z tego co widzę. Ja myślałem, że te gwiazdki są najlepsze, a tu zapomniałem, że jednak nie są. Też z CS-a też żartuję, jakieś skrzydłowe, fajnie byłoby nagrać. To też bywa zabawnie. Dobra, znowu to chyba sprzedaję, bo już powinno starczyć, żeby kolejnego zrobić. Tak. Dobra. Zobaczę, czy mogę coś jeszcze ulepszyć. Tutaj chyba już nie mogę niestety. Właśnie, dlaczego ja nie mam tego zblokowanego? Ja się pytam. I dlaczego ja te rzeczy mam zblokowane? Też się pytam. Muszę to odblokować, bo irytuje mnie to. No to już dobrze. Zobaczymy, jakie ma najlepsze pety. To może mu coś damy. Dobra, dam mu te pety, bo i tak nie używam. Oj, już ma. Nie wiem. Nic mu nie dam, jak nie chcę. Co mu mogę dać? Nie, za to się nie płaca. Dobra, odrzuć. Nie chcę, to nie chcę. Dobra, to ja kończę.